Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Bartek Gazeta i dzisiaj unboxujemy gazetę Lego Ninjago. Numer drugi na dwa tysiące dwudziesty w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. W tej gazecie dostajemy dwa prezenty. Jeden to jest karty z najnowszej serii, dokładnie z serii piątej, i figurkę Kaja Zakazane Spinjitzu. Po złożeniu figurka wygląda dokładnie tak. Co, nazwa-, co najważniejsze, figurka ma dwie twarzy. Jedna to jest Zakazane Spinjitzu, które mamy także tutaj na okładce, a druga jest to zwykły Kai, którego możemy zobaczyć na przykład w serialu. Na razie odłóżmy naszą figurkę i przejdźmy do kart. Po otworzeniu, po otworzeniu sa-, po otworzeniu saszetki dostałem takie oto karty. Sushimi, druga zdziwiona plot, pola plotka, trzecia jest to, jak widzę, moc, profesjonalny ślizg. W następnej kole-, kolejce twojego przeciwnika wszyscy grają w otwarte karty. Dobierz dwie karty. Kolejna moc. Potęga Spinjitzu Śnieżnego Samuraja. Zamiast dobrać kartę na początku swojej tury, dobierz dwie na końcu. I chyba kolejn-, i już kolejna postać. Avatar Jaya. Plus dziesięć do wszystkich cyfrowych bohaterów. Przejdźmy do samej gazetki. Na okładce widzimy nasz prezent, tak zwanych, tak zwane awatary, których na razie widać tylko Jaya. Mamy komiks i dwa plakaty. Tutaj oczywiście Prime Empire, opis całego, mamy oczywiście spis treści i co się dzieje w całej gazetce. Tutaj mamy jak zwykle zadania naszej figurki, czyli w tym przypadku Kaja. I tutaj kolejne już ze wszystkimi ninja. Tutaj mamy puzzle i reklamę innej, innej gazetki Lego Star Wars. Potem przechodzimy do komiksu. Komiksu nie będę szczególnie pokazywał, bo nie o to w tym chodzi. Potem mamy kolejny, kolejne zadanie, kod binarny i gaz do dechy. Oczywiście plakat, siła ognia I druga część poprzedniego plakatu. Tutaj mamy reklamę kart z serii piątej. Dalsza część komiksu. I tutaj mamy też reklamy z zestawów z automatami i awatarami. Dalej mamy wielką misję, tak zwaną bójkę awatarów, poziom dziesiąty. Potem mamy fanarty, które wygrały chyba jakiś konkurs. Jest to, są to pustynne potwory. Wygrały oto takie potwory. Pierwsze miejsce. Nie wiem, coś teraz nie widzę. Mamy oczywiście e-mail, mamy oczywiście zgłoszenia i co możemy wygrać. Jest to małe, ma, ma, to są trzy małe zestawy. Jeden zestaw zakazany, jeden zestaw zakazanego Spinjitzu z Kajem i Mroś i z Samurajem oraz jeden zestaw, od, przepraszam, oraz trzy zestawy sam, trzy zestawy Spinjitzu, Spinjitzu Slam od Zejna. Tutaj mamy reklamę Hide and Sight, który też mam nadzieję, że zunboxuję na swoim kanale. I tutaj kolejna gazeta, która niedługo wyjdzie, czyli dwudziestego czwartego marca. Dzisiaj mamy trzynasty piątek. I myślałem, że nie dorwę tej gazety, bo jest piątek trzynastego. Ale mam nadzieję, że dwudziestego czwartego marca, gdy pójdę do kiosku, będę mógł zdobyć tą gazetę. Na samym końcu mamy reklamę Lego City. W zestawie będzie strażak i dron. Znowu przenosimy się na okładkę, z, z której się przywitaliśmy, tak też się żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z unboxingu prawdopodobnie kolejnej gazety Ninjago.